Siemka, witam Cię w kolejnym odcinku naszej budowy cyrkularki. Dzisiaj przechodzimy krok dalej, to co zrobiliśmy ostatnio, zaczynamy kolejną część. Dzisiaj podłączymy nasz czujnik czasowy oraz ten system automatyki już przełączania prawo oraz lewo. Zapraszam. No dobra, a jeszcze wracając do tego, co zrobiliśmy ostatnio, a tak mi przyszło do głowy, że fajnie by było zabezpieczenie takie, żebyśmy nie mogli puścić a, piły w trybie automatycznym, jeżeli piła nie jest włączona. Czyli do, naszego, do naszych pytań, które zadawaliśmy sobie ostatnio, czyli czy przełącznik jest w trybie auto, czy przycisk start jest wciśnięty i czy a, piła znajduje się w którejś z krańcowych pozycji, dołożymy pytanie, czy silnik główny jest włączony. Czyli jak to robimy? A, tutaj podłączaliśmy nasz tryb auto, nasze A jeden. To była, to był ten ostatni element naszej całej wiązki, więc jego teraz podpinamy sobie pod styk normalnie otwarty stycznika od a, piły głównej. Czyli podłączamy go pod trzynastkę, pod trzynastkę i z trzynastki dopiero wędrujemy sobie do naszego A jeden. Co nam to daje? Daje nam to to, że w momencie, gdy mamy spełnione te wszystkie funkcje, które omawialiśmy ostatnio, dokładamy teraz jeszcze styk normalnie otwarty od tego stycznika. Czyli jeżeli ten stycznik, czyli piła nie jest załączona, ten styk będzie otwarty. Natomiast gdy jest załączony, dopiero dostaje pozwolenie na przejście w tryb automatyczny. Gdyby ktoś a, gdzieś tam czasami kiedyś zapomniał sobie włączyć piły, a puściłby tryb automatyczny, zagapiłby się, zamyślił, różnie to bywa, prawda? Ta maszyna zaczęłaby chodzić, zaczęłoby opuszczać, piła zaczęłaby wchodzić w kamień, natomiast nie kręciłaby się, a więc również nie cięłaby tego kamienia, więc uległaby, krótko mówiąc, uszkodzeniu, a tego uniknąć byśmy chcieli. Więc dokładamy sobie tutaj do naszej, naszego stycznika od silnika głównego, dokładamy sobie nasze, nasz meldunek do mm, trybu auto. No i wracamy z powrotem na tryb auto.
Możemy również sobie zabezpieczyć. Są różne możliwości. Możemy do naszych mm, bezpieczników dołożyć również takie kontakty pomocnicze. W momencie, gdy jest załączony, to wtedy moglibyśmy dołożyć również taką opcję a, puść tryb auto, jeżeli powiedzmy żaden z tych bezpieczników nie wybił. Bo mogłoby się tak zdarzyć, że któryś bezpiecznik nam po prostu wybił, puścilibyśmy auto i ta maszyna po prostu nie jechałaby w prawo. I te meldunki moglibyśmy sobie podokładać do każdego z tych a, zabezpieczeń i moglibyśmy dobezpieczyć sobie jeszcze w ten sposób. Tak samo do wyłączników silnikowych możemy dołożyć sobie blok, który rozbuduje nam go o styki pomocnicze, które moglibyśmy również wykorzystać sobie do tego. Ale takiego czegoś tutaj robić nie będziemy. Uważam, że nie ma takiej potrzeby i, i tak to też zostanie. No dobra, zabieramy się za dzisiejszy temat. To tak, a co robimy dzisiaj? Dzisiaj podłączymy sobie naszą czasówkę. Tą czasówkę ja umieszczę gdzieś na ścianie bocznej naszej szafki już. Tak więc na razie podłączę ją tutaj po prostu z zapasem przewodów, by później sobie ją zamocować gdzieś na którejś ze ścianek. No i dobra, co robimy dalej? Nadal zadajemy sobie pytania. Więc teraz chcemy wysterować te styczniki od jazdy w lewo, prawo, góra, dół, tak by ona sobie chodziła w automacie. Tak więc cewki tych styczników są już na napięcie nie dwudziestu czterech woltów, ale dwustu trzydziestu. Więc bierzemy sobie, tutaj już wyprowadziłem z tego zabezpieczenia a, przewodzik. Mamy nasze dwieście trzydzieści woltów. No i co teraz w tym momencie? Mamy już tryb auto, tak? Więc tryb auto jest załączony. Zasilamy sobie więc jego styk pomocniczy. I dobra, czyli dwieście trzydzieści woltów mamy doprowadzone do przekaźnika i w trybie auto co ma się stać? Ma piła nam jechać w prawo lub w lewo, ale pod warunkiem, że nie jedzie w dół. Czyli jak to zrobimy? A, nasza, nasza czasówka ma tutaj a, przemienny kontakt, na środku jest C O M, tutaj mamy N C, czyli cały czas jest zamknięty i tu mamy N O, czyli zamyka się na czas tylko gdy zlicza czas. Tak więc a, za trybem auto zasilimy sobie nasz port C O M.
No i zobaczmy, co to oznacza. O, nasz przycisk N C będzie oznaczał, że czasówka nie zlicza czasu, a więc silnik nie jedzie w dół. A ten warunek musimy mieć spełniony, aby maszyna pojechała w prawo lub pojechała w lewo. Czyli tryb auto jest włączony, piła nie jedzie w dół, więc wykorzystujemy styk normalnie zamknięty, bo w tym momencie nie jedzie. Tryb auto, piła nie jedzie w dół i teraz w zależności od tego, czy znajduje się w pozycji lewej, czy w pozycji prawej, to będzie jechała w prawo lub w lewo. Tak więc znów ten to napięcie puszczamy na zasilanie następnego styku pomocniczego, a również robi-, robiąc mostek, bo to napięcie będzie nam służyło do jazdy w prawo i do jazdy w lewo. Dobra, więc co? Tryb auto jest, piła w dół nie jedzie, więc zasilamy nasze przekaźniki prawo lub lewo. No i co teraz? W momencie, gdy przekaźnik, gdy krańcówka jest lewa, załączy nam jazdę w prawo, więc nasze A jeden. W momencie, gdy jest w pozycji prawej, załączy nam jazdę w lewo. Tak więc też podłączamy. Mamy to zrobione w ten sposób, że załączymy czu-, silnik jazdy w lewo tylko w momencie, gdy będzie załączony czujnik, a, prawy. Natomiast gdy maszyna zjedzie z niego, cyk, automatycznie ten czujnik nam się wyłączy. Musimy zrobić również samo podtrzymanie do tych styczników. No i w jaki sposób zrobimy samo podtrzymanie? No tak jak ostatnio, czyli silnik jazdy w lewo będzie podtrzymywany do momentu, aż nie wykryje go a czujnik lewy. Tak więc przez styk mm, normalnie zamknięty teraz przepuścimy sobie dwieście trzydzieści woltów, tak by go podtrzymać.
I powiedzmy te dwieście trzydzieści woltów weźmiemy sobie, skąd możemy sobie wziąć? O, stąd wyjeżdżaliśmy, zasilaliśmy ten kontakt, czyli to jest to pierwsze. Tak. O, tutaj mamy zaraz po bezpieczniku napięcie, więc stąd również wezmę sobie to napięcie do samopodtrzymania. Więc robimy mostek stąd. Równie dobrze moglibyśmy wziąć z bezpiecznika, natomiast zostawię sobie tam jeszcze jedną rezerwę na później. Możemy sobie wziąć również stąd, jest to ten sam potencjał. No i stąd zasilamy sobie następne styki kom jazdy w prawo lub jazdy w lewo. Więc dwa takie mostki. Dobra, no i co? Zasiliłem mm, styki mm, tych przekaźników. No i teraz wykorzystamy już styk normalnie zamknięty, czyli cały czas nam jedzie do momentu, aż a, nie wykryje tego drugiego czujnika. Czyli teraz odwrotnie, a, z jazdy, a, jak a, załączaliśmy jazdę, załączaliśmy czujnikiem prawym, załączaliśmy jazdę w lewo. Natomiast teraz, jeżeli on jedzie w lewo, to musi go wyłączyć lewy czujnik, więc z lewego czujnika normalnie zamkniętego bierzemy sobie a, samo podtrzymanie do jazdy w lewo. A, zasilamy styk, może od dołu damy. Styk normalnie otwarty, wykorzystujemy zawsze, pamiętacie, do samopodtrzymania. I teraz jeszcze tylko mostek pomiędzy y, stykiem normalnie otwartym i naszym A jeden. Taki dłuższy. Te przewodziki zawsze staram się robić dłuższe, ponieważ później w razie awarii czy czegoś, a nieraz te przewody się często wyciąga, zazwyczaj tak bywa, gdzieś wyciągamy te przewody tak, żeby były dłuższe z rezerwą, żeby można było sobie je swobodnie wyciągnąć.
Ten kontakt pierwszy uruchamia nam jazdę w lewo i w tym momencie, gdy załączamy A jeden, realizowane jest samo podtrzymanie poprzez styk normalnie zamknięty a, czujnika lewego. Płynie nam przez czternastkę, ten styk zamyka się i samo podtrzymuje nam A jeden. No i teraz, gdy piła dojechała już, wystartowała, jedzie nam do pozycji lewej, czujnik lewy nam łapie, rozłącza nam samo podtrzymanie jazdy w lewo. No i teraz musiałby uruchomić nasz, naszą czasówkę. Naszą czasówkę po to, by uruchomić jazdę w dół. Tak więc, a, pamiętacie, mówiłem, że jest tutaj ten a, sygnał do wyzwolenia naszej czasówki. Wykorzystamy sobie plus, więc na ten a, zacisk a, puścimy sobie, może tak nam może będzie lepiej widać, a, na ten zacisk damy sobie nasz plus, ale ten plus musimy przepuścić sobie teraz z naszego czujnika prawego lub lewego, z obydwu, no bo w zależności od tego, w której pozycji będzie, to ona ma jechać w dół, cyk, jest w lewej, jedzie w dół, dojeżdża do prawej, cyk, wyłącza, jedzie w dół. Czyli znów zasilamy dwadzieścia cztery wolty, zasilamy kolejny styk, również z mostkiem, na jedną i na drugą stronę i ten sygnał również sobie tutaj mostkujemy, wykorzystujemy do zasilenia naszej, to będzie na impuls, który pobudzi naszą czasówkę. Tak więc biorę napięcie stąd i zasilam te przekaźniczki.
A teraz przy montażu widzę, że kamerka gdzieś w którymś momencie złapała mi laga, no i nie dograłem tej końcóweczki. Natomiast dużo więcej nie zrobiłem, a tylko podłączyłem te pobudzenia z naszych czujników a lewo oraz prawo, podpiąłem to pod pobudzenie naszej czasówki. Teraz podłączę jeszcze tam zasilanie tej czasówki plus oraz minus na stałe. Są to proste sprawy, więc nie będę tego już teraz nagrywał, aby więcej nie przedłużać. Myślę, że to nagranie i tak wyszło a, troszeczkę obszerne. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy a, takie długości odcinków podobają Wam się, czy może robić to w krótszej formie, jak Wy to a, widzicie. Jeśli się podobało, łapka w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, to zawsze mam z tym problem, to subskrybuj a, i zapraszam Cię w przyszłym tygodniu na kolejny odcinek. Trzymaj się, niech prąd będzie z Tobą.